Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś pokażę Wam Golfa 6 w nadwoziu kombi z silnikiem diesla 1.6 105 koni mechanicznych, 2012 rok, wersja wyposażenia Style, czyli z zewnątrz tak felgi aluminiowe, czujniki parkowania z tyłu, z przodu. O, zaślepkę będzie trzeba kupić, uciekła, ale to się kupi, to nie problem. Ładny szary kolor, chromowane wstawki. Tutaj przy drzwiach na listwie napis Style. Obchodzimy go. Opony całoroczne Goodyear Vector Season, dobre opony. To fajne, świeże, nie jakieś stare kapcie. Szyby przyciemnione fabrycznie, ale to każda właśnie wersja Style tak miała. Każda wersja Style też charakteryzuje się tym, że ma co? Że ma czarne lusterka, takie niemieckie szaleństwo, żeby troszeczkę wizualnie coś pozmieniać, coś poprawić. Whatever. Golf to golf. Golf to golf, ten jest w kombi. To jest w ogóle mój pierwszy Style w kombi, bo zawsze miałem krótkie. No, jest bagażnik, jest roleta. Jest ok. Jest ok. Drugi rząd siedzeń. O, jak to w stylu. Futro kreta, czyli wstawki małe z alkantary. Oczywiście kanapa trzyosobowa, z tyłu izofiksy, a też są nawiewy, elektryczne szyby. A propos, są elektryczne szyby z tyłu? Są elektryczne szyby z tyłu. A ten Golf, jak na ten rocznik, fajny przebieg. To nie jest naprawdę dużo na diesla, to jest nic na diesla. Dobra, posiedzimy sekundę w ciszy. Sekunda minęła. To teraz tak. Palimy furmanę. I teraz tak, co my tutaj mamy? Mamy do ściszenia radio, ale możemy sobie też tutaj z kierownicy ściszać. Kierownica skórzana, z tej strony obsługujemy radio, z tej strony obsługujemy komputer pokładowy, ten wyświetlacz na środku. Golfik ma tempomat, ma obydwa klucze. Tutaj mamy wyświetlacz dla radia. Tutaj mamy panel obsługi klimatyzacji. Klimatyzacja jest automatyczna, dwustrefowa, są podgrzewane fotele też w tym pojeździe. Skrzynia manualna, 5 biegów do przodu, 1 do tyłu. Przy 1.6 w zupełności to wystarcza. Boczki, fotel, znowu futro kreta widać, jest podłokietnik, jest tutaj schowek na napoje. Są wycieraczki, bo nam deszcz zaczął padać. A nie są złe, bo są ciche, nie ma cht. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Samo ściemniające lusterko. No taki Golf chyba tu już nie można marudzić, nie ma dziś jakichś braków. Ten fotel też jest fajny, wygodny. Maska w górę, maska w górę. 1.6 TDI. Godny następca 1.9. No i patrzcie, tu nie dotykamy, nie czyścimy, nie robimy. Czego ty mnie rezonujesz? No. O, światła do jazdy dziennej, mimo że są światła wyłączone, to są. No, golfik. Trzymajcie się, hej.